Na nowy rok szkolny, o tym w gościu wydarzeń. Gościem Piotra Witwickiego będzie Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Na razie mamy ostatnie dni wakacje i wypadki. Siedem osób, w tym czworo dzieci, trafiło do szpitala po uderzeniu piorunem w Węglińcu na Dolnym Śląsku.
O.
Rodzina podczas spaceru w parku szukała schronienia przed burzą pod drzewem. Lekarze stan poszkodowanych określają jako dobry, pozostaną jednak pod obserwacją. Stanisław Ryk.
No fakt, gdzieś tam ciemne chmurki było, no ale to mówimy, przejdzie wszystko, tak? Nie było widać, że z tego będzie coś, coś większego, tak?
W niedzielne popołudnie ten park miejski w Węglińcu był pełen dzieci.
Zaczęło kropić i minęło może trzy minuty, jak, jak rozpętała się burza.
Na Śląsku wczoraj obowiązywały ostrzeżenia przed burzami, ale w zgodnej relacji naszych rozmówców
Nagle ten y, piorun strzelił.
pogoda zmieniła się nagle.
Tak strzelił piorun, ja się wystraszyłam i uciekłam po prostu do klatki.
Nie wszyscy mieli takie szczęście. Siedmioosobowa rodzina z noworodkiem i trojgiem dzieci schowała się pod drzewem.
Huk i błysk odrzuciło ich momentalnie na ziemię.
Na miejsce wezwano ratowników i strażaków.
Parę minut później jedna karetka, druga karetka, trzecia, nie?
Dwie osoby były poparzone.
Dziewczynka była najbardziej przestraszona i za każdym razem, za każdym uderzeniem pioruna strasznie się bała, zaczynała płakać.
Całą siódemkę rozwieziono po okolicznych szpitalach. Ich stan określany jest jako dobry, część z nich pozostaje na obserwacji.
Po porażeniu piorunem można się spodziewać właściwie wszystkiego, łącznie z zatrzymaniem krążenia, zaburzeniami neurologicznymi czy zaburzeniami układu sercowo-naczyniowego.
Jeżeli widzimy jakieś znaki, że za chwilkę może zagrzmieć, to mimo wszystko warto jest podnieść swoją czujność.
Łukasz Kuliński, strażak i łowca burz, ostrzega przed niedocenieniem burz lokalnych, a z taką mieliśmy do czynienia na Śląsku.
Te wyładowania mogą nieść właśnie dla nas śmiertelne ryzyko, bez względu na to, czy ta burza generuje jedno wyładowanie, czy kilkaset.
Strażacy przypominają o sprawdzonych zasadach, gdy zaczyna grzmieć.
Unikamy elementów, które są wysokie, które mogą przyciągnąć wyładowania atmosferyczne, więc schowanie się pod drzewem, schowanie się pod jakimiś masztami, latarniami czy innymi elementami, no stanowi dla nas zagrożenie.
To skutki oberwania chmury nad Gdańskiem. Zalało główne ulice miasta, woda wdarła się na podziemne parkingi. I M G W wydało ostrzeżenia pierwszego i drugiego stopnia dla większości kraju.
Cała noc dzisiejsza z opadami deszczu ciągnącymi się od północnego wschodu i północy kraju przez centrum po południe.
Ma padać także jutro, najobficiej na Górnym Śląsku i w Małopolsce, w obszarach górskich. Tam może dojść do podtopień. Stanisław Wryk, Wydarzenia.
To nie koniec wakacyjnej serii wypadków. Trzy osoby trafiły do szpitala po wypadku w Wesołym Miasteczku w Namysłowie. Dwie spadły z trzech metrów w wyniku awarii blokady siedzeń w karuzeli. W trakcie wirowania maszyny nagle otworzyła się blokada zabezpieczająca. Paweł Gadomski.
To miała być zabawa w wesołym miasteczku z okazji dożynek.
Gdy na miejsce zjechały wozy straży i pogotowia, w okolicy wciąż trwały huczne imprezy. Ta miała niewesoły finał.
No coś musiało nie być dopatrzone tak jak trzeba.
Służby w Namysłowie zostały wezwane w nocy do osób, które spadły z kręcącej się karuzeli. Były trzy metry nad ziemią, gdy nagle otworzyła się blokada ich siedziska.
Były to y, trzy osoby z obrażeniami głowy i kończyn dolnych, które wymagały wizyty w szpitalu i konsultacji lekarskiej.
Poszkodowani to dwudziestoletnia kobieta i dwaj mężczyźni w wieku dwudziestu i dwudziestu jeden lat. Karuzela, z której spadli, należy do czeskiej firmy. Czesi są potentatem wesołych miasteczek także w Polsce. Urządzenie miało badania techniczne, a osoba, która je obsługiwała, była trzeźwa.
No tragedia troszkę, nie? Ja bym się trochę bał, no. Na takie coś wchodzić, ale no mówię, no nie, bardzo mało spotykane.
Rzeczywiście, stan takich urządzeń bada Urząd Dozoru Technicznego. W całej Polsce jest ich ponad siedemset siedemdziesiąt. Niektóre wesołe miasteczka mają ich po kilka. W ostatnich trzech latach doszło do trzech wypadków. Cztery osoby zostały w nich poszkodowane.
Wada samego urządzenia.
Jak mówi Paweł Bigdoń z Urzędu Dozoru Technicznego, mimo takich sytuacji jak wczorajsza w Namysłowie, wesołe miasteczka nie są formą rozrywki o podwyższonym ryzyku.
Nie jest to powód, aby bać się podsyłać dzieci w porównaniu do innych urządzeń podlegających dozorowi technicznemu i wypadkowości. Nie są te urządzenia znacząco o większej wypadkowości.
Co w takim razie poszło nie tak w Namysłowie, że zabezpieczenie siedziska na karuzeli nie zadziałało?
To jest taka klamra, która zamyka wszystkich naraz, więc tutaj nie ma możliwości, żeby osoby, które siedzą na karuzeli same gdzieś tam mogły majstrować przy tych zabezpieczeniach.
Ale zdarzało się, że do wypadków dochodziło także z winy osób, które jeździły na przykład na karuzelach. Urządzenie z Namysłowa poddano kontroli. Paweł Gadomski, Wydarzenia.